Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft D J Town. Znowu znajdujemy się w naszym mieście Dark and Janak i no oczywiście zbudujemy sobie dzisiaj kolejny dom. Nasz dom powstanie w tym miejscu, już sobie tutaj odznaczyłem e, kilka mm, miejsc, w których będziemy budować. Znaczy no, odmierzyłem sobie po prostu parę rzeczy i główne materiały, jakie będziemy używać, to będzie kwarc, e, to jest szara glina utwardzona, e, czarna wełna, no i tam szkło oczywiście czarne. Myślę, że chyba te takie ciemnoszare też by źle nie wyglądało. To jest czarne? Czarne. Dobra. E, więc bez dłuższego gadania przejdźmy od razu do e, budowania. Mm, zaczynając od e, jednego wielkiego prostokątu, który będzie podtrzymywał całą tą konstrukcję. E, I tak jak powiedzieliśmy z Darkiem, znaczy ja powiedziałem, no Dark powiedział wtedy, o ile pamiętam, to Dark powiedział, że będę budował ten domek sam, bo mam na niego pomysł, więc skończyłem na tym, że Dark by tylko mm, patrzył i no, <laughs> nie wiedziałby, co się dzieje, bo e, ja mam w głowie to wszystko już jak zbuduję. Już też przed nagraniem sobie kilka rzeczy popróbowałem, żeby nie było lipy na nagraniu, więc y, pierwsze, od czego zaczynamy, to y, tak jak mówiłem, ten klocek y, to jest y, szara glina. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. osiemnaście kratek szerokości i dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć kratek długości, albo na odwrót. Mówię tak teraz te wymiary tylko dlatego, bo e, widziałem pod którymś filmem, że ciężko się nawet e, z nagrania przebudowuje, e, dlatego mm, teraz wam odliczam, jak to ma być. Więc tutaj było osiemnaście kratek, o ile pamiętam. osiemnaście? Chyba osiemnaście. Hm, nie pamiętam. <laughs> I dziesięć kratek długości, czy szerokości. Dobra. Mm, zaczniemy sobie od tego. Od czego sobie zaczniemy? Muszę sobie sprawdzić na ściągę, co ja tutaj takiego zrobiłem. Mm, mianowicie, od czego zaczniemy? E, Tu w tym miejscu będzie wejście na cztery kratki szerokości. Tak, tak, będzie wejście ze szkła. Trzy kratki wysokości w ten sposób. Tak, dobrze zrobiłem? Dobrze zrobiłem.
I tutaj. Ok. To chyba dobrze. Tutaj niszczymy. I tutaj będzie słup z czarnej wełny. jeden, dwa, trzy, cztery kratki. Tak, dobrze pamiętam. Siup. I to będzie podtrzymywało całą tą tak jakby konstrukcję. Oczywiście tylko wizualnie. Mm, ale okej, dobra, to na razie to zostawimy. To będzie trzeba wypełnić, to ja sobie to zrobię za chwilę. Na razie samą bryłę chciałbym chociaż w tym odcinku dokończyć, zrobić do końca. Teraz na całym tym będzie znajdować się taki, powiedzmy, balkon. Nie wiem, jak to nazwać. Tu jeszcze jedną kratkę muszę pociągnąć. Dobra, to później zrobię. Cały taki jeden wielki biały klocek będzie z kwarcu. Wy oczywiście możecie użyć śniegu do tego. Tutaj myślę, że będzie wyglądało e, nie gorzej, bo nie wiem, jak to inaczej określić. E, I ten klocek cały będzie stał e, na tym szarym klocku, który zbudowałem przed chwilą. Eh, klocki. Wszędzie klocki. Mm. Tak, tak. Zwykły taki prostokąt. Mm. Ale spokojnie, to jeszcze nie jest końcowy efekt, więc na razie się nie bójcie. Na razie to tak wygląda. Ok. Tutaj to miałem zniszczyć i pociągnąć te okno przez całą budowlę. W ogóle całe to, cała ta budowla, ten projekt wziął się z takiego domku, który widziałem raz po drodze do... Gdzie ja to jechałem? Do tego centrum handlowego w Gliwicach. Jak się to centrum handlowe nazywało? Europa Centralna chyba, tak? Chyba tak. I jadąc do tej Europy Centralnej, to widziałem taki właśnie domek nowoczesny, który <laughs> wyglądał, jakby był żywcem wzięty z Minecrafta. Ale jak, bo to jest właśnie druga próba, kiedy nagrywam ten odcinek, to za pierwszą próbą to wyszedł taki jeden wielki po prostu klocek płaski <laughs> i pomyślałem, nie, zbuduję to, ale się zainspiruję tylko tym. Po prostu, no nie mogę niestety wam pokazać zdjęcia tego domku, bo nie zdążyłem cyknąć, ale Ale no, e, tylko tak mówię, że po prostu inspiruję się takim domkiem, który był e, rzeczywiście wybudowany. Muszę znowu sprawdzić na ściągę, bo nie pamiętam wysokości tego. E, to było siedem kratek, tak? Tak, siedem kratek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. O, patrzcie, jak idealnie. Hm. Jednak tak jakoś intuicyjnie to zrobiłem. Tutaj to okno dalej się będzie ciągło, ale niestety też nie wiem dokąd. To zobaczymy później, kiedy już będę miał środek zbudowany. Hmm. Oczywiście podłoga będzie w tym miejscu. Hmm. To jeszcze wyżej. Sufit tutaj. Razem z tym oknem. Dzięki temu tak. Tu będziemy mogli mieć na trzy kratki mm, pokój i do tego podwójny sufit. Tutaj będziemy mogli mieć podłogę dowolną i podwójny sufit, czyli będziemy mieli raz, dwa, trzy, cztery kratki tutaj wysokości do pracy i tutaj trzy kratki wysokości do pracy. No, w sam raz. Ehm, to sobie przeciągnę tu dalej. Siup, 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 siup. Ok. Ehm, tu pomyślałem, że w środku właśnie będzie taki e, balkonik, e, który tak jakby będzie z-, zwrócony w stronę tego całego mm, szkła. Nie wiem, jak to nazwać, tego wejścia. Ja jeszcze muszę jedną rzecz sprawdzić. E, to jest... Dobra, okej, wszystko jest dobrze. Myślałem, że coś pomyliłem. Mm, bo jak mówiłem, ro-, zrobiłem sobie przed nagraniem projekt tego, żeby nie było, e, faili w ciągu budowania. Ło, ale ciężko mi idzie gadanie. Hmm. Ale okej, na razie to tak wygląda. Już myślę, że całkiem nieźle. Mm, całkiem nowocześnie. E, tu będzie ten balkonik na, e, nie wiem, e, s-, skoro tu będzie ściana, nie, tu będzie ściana. Tu raz, dwa, dwie kratki. W ten sposób? Tak, tak, dokładnie. Dobrze zbudowałem. E, tu dokończę tą ścianę. Siup, siup, siup. I tu będzie ten balkon. Jakaś barierka, żeby nie wypaść. Ym, Tu ściana będzie chyba z kwarcu. Na razie to od wewnątrz to nie bardzo mnie interesuje, jak będzie wyglądać, ale wiem, że na pewno tutaj będzie ta, tutaj będzie ten balkon. Tutaj jedna wielka ściana z... Co to jest? Z gliny, która będzie przechodzić przez cały sufit. Yy, ok. Jak to wygląda na razie? Na razie spoko. Hmm, tu ten klocek będzie trzeba wypełnić, to będę musiał zrobić już poza nagraniem jakoś, żeby nie tracić czasu. I tak, mm, w tym miejscu tu się zaczyna problem. Znowu już nie pamiętam. Albo już sobie przypomniałem. <laughs> Pewnym magicznym sposobem. E, więc tylko coś mi się tu nie zgadza. Już mi się zgadza. Ok. E, tutaj mamy taką bryłę na pięć kratek. Trzy kratki tutaj zostawiamy wolne. Tutaj zostawiamy cztery. E, I ona będzie tak jakby wychodzić z całej tej wielkiej bryły białej. Jedyne co na ten temat, na temat tej bryły wiem, to to, że tutaj to, to idzie stąd. To będzie ściana. Okej. Troszkę wybuduję więcej, żeby było widać, o co mi chodzi. Hmm. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć kratek, sześć, siedem. Hmm, czyli na tym poziomie kończymy. I tutaj tą bryłę dokończamy. Te okno ma być na trzy kratki wysokości i tylko w tym miejscu, żeby wyglądało tak nieregularnie, że tak powiem. Siup, siup. I to jeszcze nie wiem, do jakiej odległości będzie się ciągnęło, ale wypełnię szybko tą ścianę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać już od tej jednej strony skończone. Znaczy, bo skończone. To na pewno jeszcze będziemy poprawiać, bo nie zamierzam wybudować przecież całego domku w jednym odcinku, tak jak wiecie. D J Town to jest kilka odcinków złożonych z budowania i na końcu mebluję sobie sam poza kamerą i tylko pokazuję wam wynik. Więc dobra, na razie to wygląda tak. Tą podłogę się jeszcze wypełni oczywiście kwarcem. I jak widzicie, tu mamy jedną wielką płaską ścianę. I coś by trzeba było z tym zrobić. I chyba jedyny sposób to jest po prostu walnięcie okna. Tylko że zaś nie wiem jak dużego. Weźmiemy sobie kwarcowe schody.
Pyk, ok. I tutaj będzie okno. Coś tu postaw to. Ok. Jak to wygląda? Hmm. Może tak. Dostosuję sobie to tak, żeby... Hmm, chociaż zaraz. Gdyby tu był, tu byłoby wejście do tego pokoju. Tu oczywiście jest ściana. Później, bo tak, nie mam jeszcze pomysłu na ten cały tył, więc e, póki co na moim projekcie wygląda to tak, że tu jest jedna wielka biała ściana, a tu jest jedna wielka szara ściana na dole i tyle. Więc tu się jeszcze domyśli, wymyśli jakieś balkoniki. Mm. I co tutaj? Mm, jeśli chodzi o rozplanowanie tego środka, to myślę, że w tym całym miejscu to będzie jeden pokój, czyli mógłbym jeszcze jedno okno takie tutaj zrobić na cztery kratki tym razem, żeby też było tak nieregularnie. Trzy kratki, cztery kratki, ok. Siup. Schodki oczywiście, żeby dodać troszkę więcej głębi. Nieznacznie więcej, ale, ale zawsze, zawsze więcej. Mm. I to sobie jeszcze dokończę. No, na razie, tak jak mówiłem, to będzie jeden wielki klocek z tyłu, ale z przodu póki co bawimy się, dzisiaj bawimy się tylko przodem. E, dobra, teraz ta część. To jest według mnie najciekawsza część właśnie całego tego domku. Mm, na tym etapie, bo mm, póki co to szczegółów zbytnio nie opracowywałem, e, znaczy detali nie opracowywałem oprócz e, tego miejsca. I sobie znowu muszę w magiczny sposób przypomnieć, e, jak to zrobić i jak to zrobić. <laughs> e, tutaj będzie na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kratek, czyli tak samo jak tu. Tak jakby przeciągamy całą tą bryłę na drugą stronę tego słupa. I tu będzie balkon w tym miejscu. Siup. Powiedzmy taki mm, pokojo-balkon, bo to będzie w połowie pokój, w połowie balkon. Coś w tym stylu, jak zrobiliśmy tutaj w tym pierwszym domku. O właśnie, tak, taki pokojo-balkon, czyli że będzie pokój i balkon jednocześnie. Um, więc to jest tak troszkę inspirowane właśnie tym domkiem. Um, Hmm. To szare będzie trzeba wyciągnąć tutaj, żeby była taka podpórka. Eee, nie, źle. Nie tak, tylko tak. Dobrze ja to robię w ogóle. Coś mi się wydaje, że chyba nie bardzo. Ta ściana powinna być kratkę dalej. Tak, właśnie. Czy to sobie zniszczymy? Siup. I tutaj na razie zostanie płaska ściana, później zrobimy tu jakiś ogródek, krzaki czy coś w tym stylu. Tu to robimy na kratkę niżej niż to, niż ten słup. I przeciągniemy to sobie do tej ściany. Dobrze zrobione? Dobrze, teraz tutaj jeszcze grubsze. Tu będzie ściana. Tak, i teraz mamy tak jakby wrażenie, że ta bryła wchodzi do, do tej ściany, tak jakby. No, tak jakby. <laughs> E, ok, tutaj będą dwie kratki. Tu, o ile pamiętam, to już nawet nie muszę patrzeć na mój projekt. To będzie coś w tym stylu, żeby przedzielić ten balkon. W tym miejscu to jakby będzie część tego pokoju, nie wiem, jakieś łóżko tutaj zrobimy. To się oczywiście będzie łączyć z tym. Tu jakieś kanapy, nie wiem. To jeszcze zobaczymy później. I tu niestety mogę mieć też problem. Tu już mogę, muszę zobaczyć znowu. Pyk. A, i jakby ciebie tu zrobić, domku kochany? Może w ten sposób. Tu już nie do końca mam zaplanowane. Ta bryła musi być kratkę wyżej. Ona będzie szła do tej ściany do końca. Ok. I ta bryła musi być tak zrobiona. Dobrze to mam? Chyba dobrze. Tu jeszcze nie wykombinowałem, co będzie, ale myślę, że um, chyba damy tu okno. Chyba, albo może być później tylko płaska ściana. Tak. Kanarek sobie w ogóle śpiewa. Znowu mi się przypomniało o kanarku, tak, tak po prostu, z niczego.
O, myślę, że taki balkon jest całkiem niezły. Ta ściana płaska troszkę mi nie pasuje, ale to też można później dopracować spokojnie. I musimy też pamiętać, że tu będzie coś w stylu pokoju albo też łazienka. Hmm. Właśnie, nie pomyślałem o umiejscowieniu łazienki, więc to chyba będzie dobre miejsce na nią. W ogóle ten domek nie jest taki wielki, jak możecie zauważyć, bo mamy tylko ten mały prostokąt tutaj na dole. Ten jeden pokój. Gdzieś jeszcze schody muszę wcisnąć. O kurde, o tym zapomniałem. I tutaj mamy drugi pokój. Tu na pewno będzie pokój, taka większa sypialnia, więc to... Hmm. Chociaż... Dałoby się tu łazienkę może zrobić. Hmm, skoro w tamtym domku się dało, to myślę, że tutaj... Tutaj też dam radę. Hmm. Ewentualnie te okno można jeszcze troszkę przesunąć, żeby mieć więcej miejsca na łazienkę. Hmm. No nie wiem, nie wiem, gdzie tą łazienkę wcisnąć. Na pewno będzie jedna tu. Myślę, że taka główna może powstanie gdzieś tu. Tylko że muszę jeszcze schody zrobić, to jest problem. Te schody nie wiem, gdzie dam. Hmm. Najrozsądniejsze miejsce to byłoby tutaj, w tym miejscu. Mieć schody, tak myślę. Yy. Czyli to jednak nie będzie pokój, a tu jednak będzie balkon. Tak, bo tutaj troszkę by to nie fajnie wyglądało, gdyby tutaj były schody na górę i tutaj już od razu balkon. Yy, więc w tym miejscu będzie gdzieś salon. Tutaj zrobimy schody. Tu będą schody. Ok, to tutaj sobie zaznaczę schody. <laughs> E, tu nie wiem, co powstanie. Jeszcze zobaczymy. Mm, tu będzie salon. Tu oczywiście przedpokój musi być. Na szczęście mamy podwójną ścianę, więc spokojnie. Ups, siup. Ty tutaj masz być. Mm, czyli tak, tutaj schody. Jakoś się to później wymyśli. Zobaczymy. Tu balkon. Tam oczywiście tu jakaś kanapa będzie, czy coś w tym stylu, nie wiem. Telewizor może by się tutaj też zmieścił. Jakby się zmieścił, to by było fajnie. I tu ta większa sypialnia, albo po prostu sypialnia, no bo gdzie jeszcze więcej bym mógł tutaj sypialnię wsadzić? Właśnie chyba <clears throat> nigdzie. <laughs> Więc tu będzie sypialnia. Ok, ja sobie wypełnię jeszcze te dziury. Zobaczymy się za chwilę, jak już wam pokażę, jak będzie to wyglądać w pełnej bryle.
Okej, mamy już wszystko wypełnione. <laughs> Troszkę mi już palec boli od tego klikania, bo w dwadzieścia trzydzieści minut, bo poza nagraniem jeszcze <laughs> klikałem tylko, więc no, ma prawo boleć. Ale dobra, bez takiego zbędnego gadania. To jest, jak się prezentuje z przodu. To jeszcze oczywiście, tak jak mówiłem, nie jest skończone. Nie wiem, co tutaj z tym zrobić, bo to troszkę mi nie pasuje, ta bryła tak jakby się wcina w tą i <laughs> w ogóle takie dziwne. A więc nad tym jeszcze bym musiał się namyśleć troszkę. Ale póki co to domek już jest chyba skończony. To jest ten balkon, najbardziej <laughs> szczegółowa część tego domu, tak jak wam mówiłem. Zwłaszcza od tej strony, bo od tej to tak, no tak nie bardzo. Ale tutaj mamy tak i to jest ta pusta część. Tutaj właśnie jedyne, co na razie wymyśliłem, to to, żeby przyciągnąć tą bryłę z drugiej strony tutaj, żeby się kończyła w tym miejscu. I tu, nie wiem, postawić, zrobić może tak. Tak. Hmm. To by trzeba było jeszcze troszkę pomyśleć. Na razie to zrobię to, żeby wyglądało od zewnątrz jakoś. Więc tak, tak. Może jeszcze tu. Siup, siup, siup. Ok. No i coś w tym stylu. No ale to tylko <laughs> tyle mam wymyślone. Ewentualnie tutaj można jeszcze jakiś flower pot ustawić. E, aluminium. Nie wiem, co to jest, ale pierwsze lepsze. Albo może nie. E, niech będzie stary, dobry dead bush. E, tylko ekwipunek dead. D A D bush. Ok. Siup. No. <laughs> Ile szczegółów. No ale dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kolejny, w którym dokończymy sobie ten domek. Dziękuję za oglądanie owego. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć.